Okej, oh shit. Pustynia, oh yeah bro, let's get it. Okej, z tego, co widziałem na YouTubie, nie znam nic, gameplayu w ogóle nie widziałem, ale widziałem na czymś takim, że jest jakby, że mapa jest teralodowa, dlatego że są święta, a później ta część będzie zwykła. Co mnie zasmuciło, bo nie ma jakby stałego biomu oprócz pustyni, choć pustynia wygląda jak kurwa, przepraszam za słownictwo, ale ona wygląda jak stary z piąty sezon. Zaraz tam polecimy, ale na początku chcę sprawdzić tutaj to miejsce, bo bardzo mnie zaintrygowało. Wygląda jak stary piąty sezon, a nie... A, to jest miejscówka Spidermana. A nie ta gówniana pustynia, która wyglądała bardzo realistycznie z sezonu piątego tamtego rozdziału, czyli wiecie, o co mi chodzi, ale powróciła stara, dobra, pomarańczowa pustynia, a ja ląduję teraz prawdopodobnie na miejscówce Spidermana, na której są tyrolki, jak tu od razu widzę, więc pokrzamp. Czy to jest nowa pompa? <laughs> I nowy karabin! Okej, bra, okej. A to, co to jest? Aha! Jak chcesz śpiwór. <gasps> A co to jest jaki... Co to jest? Ej, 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 bro, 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 bro. What is that? Odpocznij. <laughs> Mogę się schować tu. Ciekawe, czy to leczy, czy to na jakiś, nie wiem, nowe ognisko, bro. Dobra, ta pompa? Okej, ratowanie świata weszło za mocno komuś chyba w Epic Games. Kolejna nowa pompa! Kolejna nowa pompa, widzowie. Nie no, serio, ratowanie świata komuś weszło za mocno. Daily Bugle. A, Daily... Dobra, Daily Fauda. Ten, bo to nie miejscówka Spidermana, tylko jednak praca Onedarta z innego wymiaru. Nie Spidermana, że... <gasps> Dobra. Dobra, ale Harpun powróci. Harpun jest taki sam, więc Cox. Dobra. Okej, kocham. Kocham jeszcze bardziej. Dobra, co jest grane? Okej, to jest to samo. Nie! Nie pierdol. Pierwsza osoba... Strzelanie z pierwszej... A to? Okej, jakiś... Realistyczna snajperka Fortnite, widzowie. Nie no, daj tą snajpę, gościu. A nie ma już w ogóle starych broni? Czy są jeszcze? Okej, nowy PM. Okej, Cox. Co to jest? Nowa potka? Lecząca? Let's go. Chyba bardziej wolę tą pompę niż tamtą.
Czy da się odbijać od tych pnączy? Da się, okej. Przewidziałem, jakby... Nie, nieważne. Okej, nadal są tablice, co mnie bardzo smuci, bo nie lubię golda w tej grze. Jeszcze mam na aurę, co mnie bardzo jeszcze bardziej smuci, ale dobra. Spróbujmy zrobić pierwszego killa w tym rozdziale. Apteczka została taka sama. Okej. Welcome, my guy! Bo coś szary grubas mi mówił, że jest stara oaza niby. Ale ja nie widzę oazy. Nie widzę oazy na pustyni. Pustynia jest większa o dziwo. Mi się tak wydaje przynajmniej, że jest większa o wiele. Tam widzę jakieś wiatraki w ogóle. Koks. No ta jest pustynia w śniegu, więc śnieg będzie topnieć. Ale lecimy na razie tutaj, bo to najbardziej przypomina mi oazę. Ale nie przypomina mi oazy w 100%. Więc szary coś pieprzył głupoty. Totalnie. Widzowie, o, poprawię sobie mikrofon. To nie jest oaza, szary. Szary to nie jest oaza. I czemu są krzaki świecące na pustyni? I czemu to ma zadygisty klimat? I czemu to już jest moja ulubiona miejscówka? Czuć taki jakby rozdział drugi, ale rozdział trzeci. Kanion kamienic, okej. Bo jakby czuć, że połączyli wszystko dobre z dwóch rozdziałów i dali to tutaj, czyli jak sam mówiłem, najlepszy sezon, czyli sezon piąty i pustynia. To pustynia nie jest tak bardzo pomarańczowa jak stara, ale jest pomarańczowa, nie tak bardzo żółta jak poprzednia z piątego sezonu tamtego rozdziału, a już mam tutaj jakąś znajdźkę. I żaby żyją, dobra, żaby żyją, widzowie. Okej, to jakaś misja. Ała. Odkryto nowe miejsce. A, teraz Daily Bugle mi się odkryło, tak? To nieźle, niezła gra. Ja się boję. Ale granat player. Nie wiem, bo ludzie grają już jeden dzień w ten sezon, a ja pierwszy raz w to gram. Dobra, let's go! Pierwszy killek, no w sumie drugi w tym rozdziale. Ale wam powiem, że jest moc. Nowe bronie w ogóle, czyli nie coś jak było w rozdziale drugim, że takie same bronie, ale z nowym wyglądem, tylko nowe bronie ogólnie. Czy jest stara MK? Nie ma! Starych broni w ogóle nie ma, więc PogChamp. Będzie czym grać. Armored Walls są nadal, więc też PogChamp. Co tam ciekawego jeszcze będziemy mieć w tym sezonie, widzowie? Kreatywny, to trzeba... O! O, i są slurpy.
Kreatywny trzeba będzie zobaczyć. Nie wiem, czy nie poświęcę całego odcinka znowu na kreatywny, ale tak. Lecimy z tym koksem. Bardzo ładnie się przeładowuje ta broń. Launchpady nadal są, kolejny plus tego rozdziału. Czy tego w sumie sezonu, ale dobra, wiecie, o co chodzi. W ogóle Darbar S, nie? Ale kontynuując, o! Niebieska snajpa. Więc let's go. Biorę sobie to. Więc tak. Okej. Trochę. Kurde, nie działa to nie stary ten. Nie leje się woda, widzowie. Okej, krzaki duże są nadal, więc to jest jeden z plusów drugiego rozdziału i nadal on jest. Ja widziałem tu auto na początku. Więc chciałbym tu iść. I czuję, że ta mapa jest kok. Aha, nie ma tego. Jest auto! I są opony nadal, więc let's fucking go. Czy ja widziałem kałacha? To nie jest kałach, to mi się będzie mylić z kałachem. Oj tak. Biorę to. Jedziemy. Sprawdzić. Kolejną nazwaną. Trzy miejscówki nazwane na pustyni. Dobra, koks, bo kiedyś była tylko oaza odpoczynku. Teraz jak widać, no jest więcej tych miejscówek na mojej już ulubionej części tej mapy, czyli pustyni. No co można tutaj dodać? No jest koks. Co tutaj mamy, widzowie? Tu mamy jakiś przylądek. Jeszcze jakby helikoptery wprowadzili. To już by było coś pięknego. Mamy pistolet, okej, znaleźliśmy nową broń. Kolejny zadygisty pistolet wprowadzili. Let's go. Mam nadzieję, że te wszystkie bronie są w kreatywnym, bo będę musiał tyle map swoich Battle Royale ponaprawiać i pododawać im fajnych rzeczy. Okej, Fortnite. Zrobiliście chyba coś specjalnie dla mnie i dla Onedarta. Okej. To są drzwi. Okej. Fortnite, miło mnie zaskakujecie tutaj sejfem na dwie osoby. Czy coś w stylu. Było coś podobnego gdzieś, ale gdzie to już nie pamiętam chyba. Strefa idzie. Trzeba było dwie osoby do tego. Cayo Perico na przykład w GTA Online, coś w tym stylu. Nie wiem, czy o tym myślałem, ale to też tak też tam było. Tutaj mamy, oj, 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 widzowie, flashbacki ze starej mapy, czyli po prostu tor wyścigowy. Może nie taki. Aha, czy ta strefa idzie jakoś ułomnie, czy? A nie, to jest jakiś efekt.
Aha, moje auto chyba ma downa, widzowie. Tam widziałem chyba jakąś postać. A nie, to misja. Okej, robimy misję dla The Rockgamka. Rokamek. To jest The Rock, ale Kogamek z innego wymiaru. Więc wiadomo, o co chodzi. Okej, zadanie zrobione. Następny poziom bardzo ładnie wygląda. Let's go, poziom drugi. I czemu tu jest śnieg? Już Epic Games tu mi psujecie dobry biom, dając śnieg. Okej, kolejna nazwana miejscówka? Tak, ale nie sprawdzimy jej niestety. Następna gierka. Następna gierka, widzowie. Czemu tu jest zima, bro? I czemu ten rozdział jest taki koks? I czemu ta zima jednak jest koksem? Let's go, bro. Wow. Co jest grane? Dobra. Dobra, mapa jest koks na razie. Patrząc na tylko dwie miejscówki, to mapa jest totalnie koks. Czuję ten klimat tego wszystkiego. Niech dodadzą jeszcze stały biom zimowy, to już w ogóle będzie koks. Bronie wszystkie się zmieniły. I jak widać, nie są to wszystkie bronie, bo znalazłem dopiero przed chwilą pistolet. To jakaś w ogóle... Jakieś coś tam. Lód, oj, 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 lód, lód. Lodowe pola. Ej, czekaj, czyli tutaj będzie zawsze lód? Że jak to są lodowe pola? Może tutaj będzie zawsze lód? Nie mam pojęcia, ale na razie są to lodowe pola. Więc tak. Może ta mapa, którą zobaczyłem... O, siema. Neymar. Dobra, kocham tą grę. Okej. Soksiorp? Zmienili wygląd potek? Come on, bro. Come on, bro. Król snajper? Gówno, a nie król. Dobra, kupa. Dobra, kupa, bro! A no tak, w tej grze się da budować, bro. Ale że dodali kolejne jakby fejkowe budynki. Cox, okej, co tam dalej dodali? Dodali wydmy w tle. Okej. Po prostu wejdę w nowo dodane. Aha, i to wszystko, okej. Jakieś nowe galerie? Nie. Nowe urządzenia? Nie. Nowe bronie? Oj, tak. <gasps> Tego jeszcze nie widziałem, widzowie.
Okej, let's go, czyli dodali wszystko, co dodali. Oprócz chyba pistoletu. Tego, co widziałem. Tak. Czyli dodali to, dodali to. Dodali dwie nowe pompy i te karabiny. Czy w jednorazowych coś dodali? Nie, ale dodali nowe bronie te z nowego rozdziału. Więc totalny pog. Ta pompa to jest, kurde, już moja ulubiona pompa. A ta mi jakoś nie pasuje. To jest jakiś ból Brawl Stars. No jeszcze to dodali i to dodali. Czyli tak zwany first person. I podróbkę kałacha. Okej. Czyli nic więcej nie dodali. Oprócz broni. To znaczy to jest dużo dla mnie. Bronie to jest naprawdę dużo. Jak na to, że dopiero się rozdział zaczął, a oni już nowe bronie wprowadzili. Jedną broń, której nie ma na... Jedną broń nie wprowadzili, a jedną broń wprowadzili, której nie ma w grze. Czyli tą wprowadzili, ale nie wprowadzili tego pistoletu, który znalazłem. Chyba że to był ten pistolet, ale raczej mi się nie wydaje. Więc tak. Pododawali naprawdę dużo fajnych rzeczy na kreatywny. No myślałem, że będzie Okej, mamy kolejną nową rzecz, czyli sok... Sok co? Z żłob. Szok, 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 żłob. Do tego nie... Aha, to nieźle mnie oskamowali, ale spróbujmy. Spróbujmy, okej. Czy to jest ten sok, co go piłem? Okej, spoko. Czyli w sumie wrzucę to do odcinka, gdzie patrzę na gameplay sezonu, bo myślałem, że będzie trochę więcej. Myślałem, że dodadzą, nie wiem, jakiś nowy mechanizm, ale tak też jest dobrze.